Throughout history, wigs have been used as status symbols, hence the term bigwig.
Dawniej peruka była oznaką wysokiego statusu. Jedna z wczesnych technologii ich produkcji wykorzystywała kozią skórę, w której za pomocą igły do haftowania mocowano ludzkie włosy.
One early wig-making technique was to use goat skin to simulate a scalp and then hook hair into it with an embroidery needle. Today, animal skin is no longer used, but some bigwigs still wear hairpieces.
Dziś nie używa się już zwierzęcej skóry, ale niektórzy wciąż noszą peruki z naturalnych włosów.
These days, your crowning glory could be synthetic.
Jednak najczęściej stosuje się włosy syntetyczne, praktycznie nie do odróżnienia od prawdziwych.
But it can look so real, it'll turn heads. To make a custom wig, the wig maker measures the client's head from all angles, because heads come in many shapes and sizes.
Przed wykonaniem peruki perukarz mierzy głowę klientki na wiele sposobów. Głowy miewają przeróżne kształty i rozmiary.
He wraps the client's head in cellophane, twisting it just under the earlobes.
Następnie owija głowę folią, skręcając brzegi tuż pod uszami.
Filament tape is stuck over the cellophane wrap to make a cast.
Folię okleja taśmą włókninową, sporządzając model.
The tape and cellophane cast from the head is placed on a wig block, a shape made of canvas or wood.
Model zostaje przeniesiony na stojak zrobiony z drewna i obciągnięty płótnem.
Using a grease pencil, the wig maker traces around the cast, making a pattern of the client's hairline on the wig block.
Perukarz obrysowuje model, odtwarzając linię włosów klientki.
The wig maker then cuts pieces of plain blue paper.
Następnie wycina kawałki niebieskiego papieru, przypinając je do stojaka w obrębie linii włosów.
He pins it on the wig block, within the pattern lines. The paper will prevent light from reflecting into his eyes as he works.
Papier pełni wyłącznie funkcję przeciwodblaskową, poprawiając komfort pracy.
Now he places a large-size polyester and cotton lace on the block and cuts it to the penciled outline.
Następnie perukarz nakłada na główkę poliestrowo-bawełnianą koronkę, którą przycina wzdłuż linii włosów.
He pins a finer lace from front to back, pleating the edges with pins.
Z przodu nakłada cieńszą koronkę, przypinając krawędzie szpilkami.
This drawer is full of real and fake hair, and it's hard to tell the difference between them.
Ta szuflada jest pełna prawdziwych i sztucznych włosów. Niełatwo je odróżnić.
The wig maker chooses a tail of synthetic hair labeled Venetian Blonde.
Perukarz wybiera wiązkę syntetycznych włosów w kolorze wenecki blond.
Pieces of pink and orange synthetic hair will be blended into the Venetian blonde tresses to create dramatic highlights.
W perukę zostaną też wplecione pasemka włosów w kolorze różowym i pomarańczowym.
This giant comb with rows of sharp steel teeth is called a hackle.
Tę wielką szczotkę ze stalowymi kolcami nazywa się czochrą.
The wig maker places the Venetian blonde synthetic hair between the teeth of the hackle and sets the bright pink and orange locks on top.
Perukarz nadziewa na kolce wiązkę włosów. Na górze kładzie kolorowe pasemka.
Now he repeatedly drags the hair through the hackle.
Przeciągając wiązkę między kolcami, rozczesuje ją, jednocześnie wyczesując słabe włosy.
He loses some strands in the comb, but those are usually the weaker ones. He twists and twirls the tail as he pulls it through the hackle.
Co pewien czas odwraca wiązkę, by rozczesać ją z każdej strony.
This is dangerous work.
To niebezpieczne zajęcie.
One wrong move and he could pierce his hand on the barbed comb.
Wystarczy jeden fałszywy ruch i można pokaleczyć się ostrymi kolcami.
Once the hair is blended, it's cut in two.
Po przemieszaniu włosów wiązkę rozcina się na połowy.
The hair is pressed into small metal pins on a leather holding card.
Następnie włosy wciska się pomiędzy małe metalowe kołki na skórzanym trzymadle.
The pins on the top card interlock with the bottom one.
Kołki na dolnej części wpinają się w te na górnej.
He pulls hair out of the holding cards a few strands at a time.
Perukarz wyciąga włosy po jednym cienkim pasemku naraz.
With a small needle that looks like a fishing hook, the strands are knotted into the lace, beginning at the nape.
Za pomocą małej, zakrzywionej igły wplata włosy w koronkę, zaczynając od karku.
This is called ventilating.
Przypomina to wiązanie much wędkarskich.
Ventilating is labor-intensive.
To bardzo czasochłonny proces.
He spends a minimum of 50 hours knotting the thousands of strands that it takes to make a wig.
Zawiązanie tysięcy supełków na całej peruce zajmuje co najmniej 50 godzin.
Partway into the job, any tangles are combed out and the hair is flounced to make sure it moves naturally.
Co pewien czas perukarz rozczesuje włosy i potrząsa nimi, by układały się w naturalny sposób.
Wigs for film and television are usually made by hand rather than machine because the result is more authentic looking.
Peruki dla potrzeb filmu zwykle wykonuje się ręcznie, ponieważ takie wyglądają bardziej naturalnie.
Because the camera tells all, the wigs need to look as real as possible.
Kamera widzi wszystko, więc włosy aktorów muszą być jak najbardziej autentyczne.
The front of the wig is weaved one strand at a time because the front hairline always gets the most scrutiny.
Włosy nad czołem wplata się po jednym naraz, ponieważ w tym miejscu będą najbardziej widoczne.
Now it's time for the fitting and the transformation.
Pora na dopasowanie i modelowanie.
The wig needs a little styling.
Peruka wymaga jeszcze drobnych zabiegów fryzjerskich.
The ends are trimmed. The extra lace is cut away.
Brzeg koronki zostaje odcięty.
And now the client can let her hair down.
Klientka może już rozpuścić włosy.
Well, somebody's hair down.
Chociaż nie własne.